Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy ósmego marca, czyli sobotę, Dzień Kobiet. Dlatego na początku odcinka chciałbym złożyć y, wszystkim paniom, które oglądają mój kanał, wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i dziękuję, że oglądacie te moje wypociny. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać młodzież od Karoliny, ponieważ wtedy, kiedy nagrywałem ostatni odcinek, to był poniedziałek, to tej samej nocy urodziła Karolina. No i dzisiaj chciałbym Wam je pokazać. W drugiej części odcinka niestety smutna wiadomość, ponieważ z naszego uniwersum zniknął kot Diesel. No wtedy, co jeszcze na ostatnim odcinku to był widoczny, leżał tam na zjeżdżalni biedny. No i dzisiaj troszeczkę o nim opowiem, ponieważ no niestety zakończył swój żywot. No i pewnie wiecie, że mieszkam przy ruchliwej drodze, ale no na szczęście to nie było tak, że go coś przejechało. On, broń Panie Boże, nie wychodził poza tutaj bramy naprzeciwko, także sytuacja jest dosyć inna, ale Wam to wszystko później opowiem, co się działo po kolei. No ja jestem już u naszego towarzystwa, mamy Jolę, mamy Karolinkę. Jak widać, no tutaj Jola sympatycznie do nas zagląda, ale no rączki ci zjeść nie dam. Dzisiaj dla naszego towarzystwa, czyli dla tej pani, która urodziła, dla tej Joli, która, że tak powiem, odchowuje swoją młodzież. No i jeszcze nie możemy zapomnieć o Belli, która w tamtej klatce obok odchowuje swoją młodzież. Mam dzisiaj przysmaki, mianowicie dzisiaj mam dla nich, słuchajcie, kiełki z lucerny. Także zobaczymy, jak Joluśka zareaguje. No proszę, Joluś, no tu ci położę. O. No i co, zjesz? No pewnie, że zjesz. No i mamy chwilkę, słuchajcie, żeby, yy, że tak powiem, przekupić naszą Jolę, więc zerknijmy sobie do gniazda, zapalmy sobie światło. I o, proszę bardzo, jakie mamy piękne towarzystwo. Mordeczki wczoraj otworzyły oczy, przynajmniej wczoraj zobaczyłem, że otworzyły oczka. No i słuchajcie, sobie ślicznie tu śpią, elegancko, proszę zobaczyć. Rączkę na razie tylko jednego widać, a gdzie reszta? No to musimy sobie zerknąć od góry chyba. A reszta przykryta. A co tu się wyprawia? Gdzie reszta towarzystwa? Co im tak zimno? A co to tylko trzy są? Gdzie reszta? A tu śpią. Ale się wystraszyłem przez chwilę. Popatrzcie, tutaj są. Przez chwilę po prostu miałem taki lęk, mówię, gdzie są króliczki. Ale ten jest gruby, popatrzcie. Ty, wszystko z tobą w porządku? Nie jesteś jakiś przejedzony? No ten wygląda... Patrzcie, jaki on jest gruby. E, żyje. Wszystko w porządeczku? <laughs> Chyba śpi po obiedzie, bo teraz taka pora. Ale naprawdę, tu jest tak, słuchajcie, gorąco. Dzisiaj mamy tak ciepły dzień. Dzisiaj mamy tak ciepły dzień, jest chyba z osiemnaście stopni. A króliczki normalnie się tak wtulają w tym wykotniku, że aż szkoda gadać. No tu mamy, słuchajcie, Karolina. To też w ogóle jest przypadek dla mnie bardzo dziwny. Zobaczcie na dziewczynkę.
Troszkę ją pogłaszczę. Popatrzcie, co ona robi w wykotniku. Popatrzcie, ja, ja się zastanawiam, jak ona w ogóle tam wchodzi. Bo teraz popatrzcie na to, pa. Pa na to. Gdzie są w ogóle króliki? Ja tu, słuchajcie, jak to wczoraj zobaczyłem, bo ja oczywiście jej wyciągnąłem to siano z tego wykotnika. Przecież popatrzcie, tu się nawet w ogóle do tego nie da wejść, nie? Taka sytuacja. No i wczoraj, słuchajcie, przychodzę, no wykotnik wyglądał tak teraz. Ja już byłem pewny, że po prostu ona je zmarnowała, że ja nie wiem, zakopała w tym sianie czy coś, że one po prostu już nie przeżyły czy coś. No ale popatrzcie na to, weźmiemy sobie, natrzemy rączki. Bo to to jest w ogóle już hit, co tutaj się dzieje, nie? Natrzemy sobie rączki, żeby jej tam nie grzebać. O, o, przekupmy ją tym. Popatrz, Karolina, przecież dla ciebie też tu mam. O, spróbuj sobie. Kiełeczki zdrowe. No pewnie, że zjesz. To są, słuchajcie, tak jak mówiłem, kiełki z lucerny. Bardzo polecam. Same witaminki, to co najważniejsze dla króliczków. A my przychodzimy tutaj do wykotnika. O, wyrzuciła. No taka to jest, ale myślę, że zje. No i co? Jest tu ta młodzież? No pewnie, że jest. Popatrz ta na to. Chodźcie tu, bambaryłki. Patrzcie jakie. Ale one, słuchajcie, wyglądają tak, jakby były, przynajmniej ten, jakby był niedożywiony. Także ten, ten jest przegruby. Ten jest, popatrzcie, jaki gruby. Ten jest duży, ten niestety wygląda, jakby coś było nie halo. Także weźmiemy sobie zaraz, urobimy mleka i spróbujemy je nakarmić. Tak? No popatrzcie, co tu się dzieje. Ten zwłaszcza, o. Bardzo chudziutki, on jest niedożywiony na sto procent. O, tu takie bambaryły grube. Także ja, słuchajcie, idę urobić mleko, bo nie mam w sumie na co czekać. Muszę urobić mleko i iść go nakarmić, bo on nie przeżyje. Ja mam nadzieję, że z nim jest wszystko w porządku. Że to nie chodzi o to, że po prostu mu coś jest, tylko no nie wiem, słuchajcie. Ale jest, no jak widzicie, sytuacja z jednym króliczkiem bardzo nieciekawa. Także idę po rękawiczki, urobię troszkę mleczka i zaraz się widzimy. No a tu co dziewczyna zrobiła? A coś ty tu zrobiła? Wywróciłaś wszystko? Będziesz jadła w tym bałaganie, nie z miski? No dobra. Ty co, zjadłaś? Ty jeszcze nie zjadłaś, to zaraz tu wrócimy. Dobra, idziemy po mleko. No i powiedzcie mi w ogóle, czy to jest normalne, że samica tak zakopuje ten wykotnik? Ja jej wczoraj całą tą, bo to jest siano, to nie jest słoma, to jest siano, co na tam, no to jest taka siano zmieszane ze słomą. No i po prostu ona to tak zapchała, że ja widzę, że ona sama tam nie może w ogóle wejść, nie? Aczkolwiek, słuchajcie, jeśli chodzi o króliki, no to niektóre to są takie bambaryły napchane, że szkoda gadać, a ten jeden kompletnie nic. No i jeszcze po drodze zerkniemy sobie do Belli.
Gdzie to się otwiera? W sumie tą koszulę mogę już ściągnąć, bo już jest na tyle ciepło, że im tu nie trzeba nic zasłaniać. Proszę Bella, bo po drodze. Chodź tu. O, jak się tam kruszynki ruszają, nie wiem, czy je widzicie. No, są kruszynki piękne, na razie są wszystkie. Chodź tu Bella. Ja chcę zobaczyć, czy ty to wyrzucisz, czy nie. No dobra, przestraszona jest. Zaraz zerkniemy, czy zjadła. Koszulę można wyrzucić. O, a czemu ja nie dam tego tutaj? Już u niej jeszcze, słuchajcie, nie ściągnąłem tego na poidło. Proszę bardzo. Może się chyci. No i jestem z powrotem. Urobiłem dosłownie troszeczkę mleczka. Zobaczymy, czy ten młodzieniaszek będzie chciał jeść. Mam nadzieję, że tak. E, troszkę za dużą dziurkę wyciąłem u góry, ale to kurczę trochę z pośpiechu. Wyciągamy i już Wam pokazuję, co jest grane. No i tak prezentuje się ten maluszek. Jak widać, jest on bardzo malutki, odstaje od całej reszty. No i jest bardzo wychudzony. Bardzo, bardzo wychudzony. On ogólnie by, byłby bardzo mały. No a teraz jeszcze no, jest z nim bardzo źle. Spróbujemy go nakarmić. Słuchajcie, nie wiem, czy będzie to widać. Kurczę, jaki on ma malutki pyszczek. Czy ja ci jestem w stanie włożyć coś takiego do buziaka? No, próbuj, malutki. Kurde, musia, muszę chyba iść po inny smoczek, bo ten to jest porażka. Popatrzcie jaka... Skąd to w ogóle takie grube się wzięło? Czy on tego nie wsadzi do tego? Dobra, odłóżmy go. Jola, a ty uciekaj stąd. Nie chodź tu po tym, chodź. Chodź z powrotem, chodź. Idę, słuchajcie, szukać nowego smoczka. Dobra, słuchajcie, zmiana buteleczki. Mam taką lepsiejszą. No i spróbujemy mu dać, chociaż też on jest taki maluśki. No jedz, proszę cię. Może tak, żebyście widzieli. O, popatrz, to jest mleczko. No, pij od tatuśka mleczko, proszę cię. Popatrz. Nie wiem, czy z tym króliczkiem jest wszystko w porządku, słuchajcie. Bo on, no, nie chce pić, ale ja tu na siłę będę go próbował karmić, bo to jest coś nie w porządeczku. Siły ma, to na pewno. No tylko żeby jeszcze... No wiem, że chcesz żyć, maluśki. Dawaj do buziaka. No. No próbuj. No widzisz, mleczko. O, proszę bardzo. Coś tam, no coś tam jest, słuchajcie. Jest, słuchajcie, jest ok. Troszkę, troszkę się musiał przekonywać, ale popatrzcie, jaka duża jest ta rurka od ym, tego poidełka, od tej buteleczki. Jakby była troszeczkę mniejsza, to by było lepiej, ale no niestety.
No te, ta, ta młodzież już ma tak wtorek, środa, czwartek, piątek, dzisiaj jest sobota. No, czyli już ma spokojnie czwarty dzień, więc on coś na pewno musiał jeść od matki, bo tak to już by, słuchajcie, nie przeżył. Ale no powiem szczerze, że rokowania są bardzo słabe. Bardzo słabe i ja osobiście no tak wycieńczonego króliczka to jeszcze nie miałem. A najciekawsze jest to, że pozostała zgraja jest fajnie odchowana. Brzuszki mają takie grube, ciepłe, ciepłe są w dotyku. Co maluszku, no jedz. Co, spokój na razie? No bo patrzcie, jaka kruszyna. Tak się prezentuje malutki króliczek. No coś mu ewidentnie jest. No jest na pewno odwodniony. Spróbujemy go odratować, ale no układa się na ręce, no bo mu wiadomo ciepło. Ale bez naszej ingerencji. No i oczywiście jest dużo mniejszy od pozostałych. No ja nie wiem, czy on nie ma siły się dostać do cyca, czy co. Opok, bo jak nie, to cię na naszym tu cycku odchowamy. No dobra, spróbujmy. No dobrze, udało mi się go troszeczkę nakarmić. Ja sobie teraz wezmę i wysprzątam jej troszeczkę ten bałagan. Wyciągnę z tego wykotnika to siano, które tam napchała. I co ciekawe, słuchajcie, ona tutaj przy mnie, jak ją karmiłem, to próbowała normalnie, widzicie jak tu jest wgniecione tu, ona próbowała tam wejść i nie udało jej się wejść, także no kurde, tak nabiła tego siana, że jak widać, no nie, nie, nie może tam nawet wejść, nie wiem o co chodzi. No i co ciekawe, wczoraj było tak samo i ja jej całe to siano, co napchała, i właśnie mówię, no kurde, coś jest nie halo, ja jej wyciągłem, żeby chociaż mogła wejść, a dzisiaj jest wszystko wyzbierane i znowu tam się nie da wejść, nie? I o co tu chodzi, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale jak ona ma karmić, jak ona zabetonowała wejście do tego, nie? No i pomysł jest taki, ja ją wyciągnę, dam do borderu, tam jest teraz Balbinka sobie goni, więc najpierw muszę iść po nią i przyjdę tutaj po naszą Karolinkę. No na wybiegu Balbinka. Także Balbinka, pakuj się. Idziemy do klatki. No i dobra, mamy już Karolinkę na wybiegu. W sumie teraz tak, wygarniemy sobie to wszystko i zobaczcie jeszcze raz, jak tu jest wszystko wywalone. No a tam jest ta gromadka, no jak ona ma tu wejść? Ja tego nie rozumiem. Dobra, zaraz to wyciągamy. No i słuchajcie, moi drodzy, wziąłem, wyciągnąłem wszystkie króliczki od Karoliny. Okazało się, że jest ich dziewięć. No i spośród tej dziewiątki dwa króliczki wyglądają bardzo słabo. Zresztą tak jak widzieliście na ekranie tego jednego maluszka. Był taki drugi praktycznie identyczny. No i wziąłem, troszeczkę je podkarmiłem, troszkę tam się napiły, nie powiem, żeby jakoś dużo, ale troszeczkę coś tam liznęły. No i wziąłem i przełożyłem je do Joli, te dwa maluchy. Cała pozostała zgraja, czyli ta siódemka, wygląda bardzo dobrze. Niektóre króliczki to są normalnie takie wielkie, że aż szkoda gadać. No i przepaść między tymi właśnie króliczkami, które wam pokazywałem, a te, które są tam w gnieździe, jest przeogromna. No i prawdopodobnie wszystko wskazuje na to, że samica nie ma tyle mleka, żeby wszystkie wykarmić. Jest dysproporcja między tymi króliczkami, czyli no widać, że No tego mleka nie ma na tyle, żeby wszystkie rosły równomiernie. Który silniejszy, ten więcej po prostu wydoi. No i wziąłem te dwa najsłabsze króliczki, przełożyłem do Joli. Jola jest tutaj, proszę bardzo, a te króliczki są tutaj. Nie wiem, jak się zaadaptują. Na razie siedzą tutaj z resztą ferajny. Ja jedynie co się boję, to to, że te króliczki od Joli, one są bardzo duże, bo ona naprawdę jak je karmiła, to wszystkie króliki to były normalnie jak takie małe bańki napchane mlekiem. No i boję się, że po prostu mogą je zgnieść, w sensie no w tym gnieździe będą na tyle ruchliwe, że gdzieś tam mogą przylegnąć pod takim króliczkiem. No i potem nie będą się miały siły wydostać i nie daj Boże coś im się stanie, a taki jeden przypadek już niestety miałem. No czyli taki przypadek, że po prostu króliczek był na tyle słaby po przełożeniu, że po prostu jakby powiedzieć spadł na sam spód tego gniazda, bo te króliczki one tam jedno, jeden na drugim leżą. No i słuchajcie, kiedyś już było wszystko fajnie, już króliczek, że tak powiem, rósł w siłę i po prostu na samym dnie go znalazłem tego gniazda. Po prostu był no, przygnieciony, no i finał był jaki był. Idziemy po Karolinę, zobaczymy jak ona się zachowa, bo ma tutaj wysprzątane, w sensie stąd tylko wygarnąłem tak, żeby po prostu mogła sobie tam swobodnie wejść. No i teraz maluszki są już na wierzchu. O, proszę bardzo, widać jaki tutaj ten czarny, zwłaszcza na wierzchu, jaki on jest nabity. On jest największy. No i zobaczymy, jak ona zareaguje na to wszystko. No, Jolka już w środku, zagląda tam główeczką, co się dzieje. No i co tam pani? A Jolka, Karolina oczywiście. Co mi te Jole tak w głowie? No i co? Widzisz te swoje maluszki? Co ty to, no tędy chcesz wejść? Oszalałaś. Może ja ci powinienem taki wykotnik zrobić, nie wiem, taki nieprzykrywany, tylko taki właśnie, co się, nie wiem jak to wchodzi. No wąchaj, obwąchaj, ale to są twoje zapachy, bo ja tutaj nic nie grzebałem, tylko wyciągałem. Oj, Karola, Karola. No i co? Wejdziesz tu, wejdziesz. O, jedzie jakiś wariot. Ciepło się zrobiło, to już motory wyciągają i będą hałasować nam tutaj. Dobra, na razie dziewczynka sobie zajada słomę. Przyjdziemy później, oglądniemy, co się dzieje. No i zbliża się pomału już wieczór. Znaczy no już nie taki wieczór, jak po prostu już godzina osiemnasta robi się powolutko już y, zachód słońca. A tutaj walczę cały czas z tą klatką, jak widać już boczna konstrukcja jest. A ja jeszcze idę zobaczyć do tej mojej Karolinki. No i jeszcze chciałem wam opowiedzieć o tym moim dieselku pięknym, którego już zresztą z nami nie ma, ale o tym już za sekundkę. Tam z tyłu teraz na wybiegu jest y, Brysiu. Ten wiedeńczyk niebieski samczyk goni sobie tam, bo dzisiaj Króliczki mają, że tak powiem, super, jest cały dzień ładnie, także po kolei tam po godzince wypuszczam króliki na wybieg, gonią. No i myślę, że będą zadowolone. Na końcu puszczę Donalda. No i słuchajcie, otwieramy, jesteśmy, zaświecimy sobie światełko, proszę bardzo. Jest nasza Karolina, jak widać jest nasza Jola. Bałem się oczywiście tego, że wiecie, przyjdę tu, a któraś z nich wyciągnie tego małego, to znaczy no Jola w sumie, bo ta ma zabraną tą młodzież. Jak widać na razie tutaj nie wariuje. No, są kuleczki tutaj w gnieździe. Nie będziemy już tam nic dotykać, bo mam ręce brudne. Jedynie Jolkę mogę, nie Jolkę, tylko yy, tą Karolinkę mogę trochę powkurzać. No, a tutaj mamy Jolę i słuchajcie, no są te nasze bąki, ale to są bąki te jolowe. Jolantowe bąki, nie wiem gdzie jest reszta. Zaraz sobie zobaczymy, żebyś ty im, słuchaj, krzywdy nie zrobiła. No i co? Są te bąki? No nie widzę ich, chyba że są gdzieś zakopane głęboko. Są, jest. Jeden na pewno jest. A drugi? Jest drugi. <laughs> Nie widzę drugiego, słuchajcie. Jest pięć od Joli. A je, no jest tutaj. Taki malutki. Dobra, bawcie się dobrze. Ale słuchajcie, widzę, że Joli trochę przeszło. W sensie to, że przychodzę, zaglądam tu do niej i nie ma do mnie pretensji. Dotykam też tą młodzież i też nie ma do tego pretensji. Robi się taka druga fionka. Oczywiście jakbym ją tutaj zaczął głaskać, to... E, nie nawet. No powiem szczerze, że jestem w szoku. Jest, no, dobra, pochwaliłem za wcześnie. Także zostawiamy towarzystwo, e, czyli została tutaj siódemka takich najzdrowszych, ładnych. Dwa, które były takie, no już, no powiem szczerze, nie daję im dużych szans, ale no. Kiedyś byłem, słuchajcie, dużym optymistą. Wydawało mi się, że pewne rzeczy można jakoś skorygować, ale życie niestety, jeśli chodzi o króliczki, no i ogólnie o zwierzęta, to jest ciężka rzecz. No a teraz przejdźmy, słuchajcie, do opowieści odnośnie Dizla. Dizla ostatnio na nagraniu widzieliście, no kilka dni temu, ale nagranie było w poniedziałek, czyli jak dobrze liczę, to był trzeciego marca, tak? No i tutaj Diesel sobie się wylegiwał, bo to były takie pierwsze dni ciepła. Wylegiwał się na zjeżdżalni tam u góry. No i generalnie nic nie wskazywało na to, że coś mu jest. No, walił oko, słońce było, także nic, nic nowego w jego zachowaniu. No i wyobraźcie sobie, była godzina dwudziesta, aż po dwudziestej było. Robiłem coś w garażu. O, jedzie jakiś pierdzioch. Tego mi brakowało. Leci jeszcze tak w miarę.
Ja ci jeszcze tak w miarę normalnie, ale co niektórzy. Tutaj w ogóle jest teren niezabudowany, także to jest w ogóle ciekawe, czemu, czemu tu wokół tych domów jest teren niezabudowany, ale dobra, nie o tym. No i był, słuchajcie, poniedziałek, nic się na to nie wskazywało, nic na to nie wskazywało, że będzie źle. Było, było już po godzinie dwudziestej, robiłem coś na warsztacie, a dokładnie sklecałem, sklecałem tą klatkę. No i zrobiłem się już taki głodny, mówię, no nie, no muszę sobie iść coś zjeść i się wrócę tu, nie, na garaż. Wchodzę do domu, Diesel leży na dywanie, podchodzę do niego, głaskam go i już widzę, że już widziałem na początku, że coś jest nie tak, bo bardzo głęboko oddychał. Po prostu cały ten brzuszek mu chodził. Zacząłem go głaskać i słuchajcie, on był już taki, no można było zrobić z nim co się chce. On w ogóle już taki był bardzo bezwładny. Więc co zrobiłem? No wsiadłem w samochód z żoną, pojechaliśmy do kliniki całodobowej, do Amwet w Krakowie na Jasnogórskiej. No dotarliśmy tam za jakąś, za około godzinę. No i słuchajcie, z minuty na minutę stan tego kotka się pogarszał. No i trafiliśmy tam na nocną opiekę. Wyszedł do nas weterynarz, zrobił mu R T G, na którym wyszło, że coś nie tak jest z płucami, ponieważ z początku zakładaliśmy, że być może coś zjadł i jest mu po prostu niedobrze. Więc na początku zrobili mu R T G, wyszło, że jest z żołądkiem wszystko w porządku, jelita i tak dalej, ale płuca im się bardzo nie podobają. Wszystko wskazuje na to, że ma po prostu zapalenie płuc. Czym wywołane, nie wiadomo. Potem zrobili mu U S G, jeszcze przy nas jak tam byliśmy. No i okazało się, że płuca już mają duże ob-, obrzęki, zwłaszcza prawe płuco. No i jak lekarz to zobaczył, no to już powiedział nam, że jest to na tyle s-, silny stan zapalny, że rokowania są niestety, że po prostu powiedział, żeby przygotować się na najgorsze, ponieważ no jest to ciężki stan. No i ja oczywiście w szoku z żoną, no bo kurczę, no kot normalnie funkcjonował, tak? Była niedziela, był poniedziałek, było wszystko w porządku i nagle przychodzi poniedziałek wieczór, a kot jest no półżywy, nie? No i co ciekawe, jeszcze w poniedziałek jak go, jak wchodził do domu, to ja go osobiście wpuszczałem, był przed garażem i no nic kompletnie na to nie wskazywało, że jest coś z nim nie tak. No i zaproponowali nam, żebyśmy zostawili Dizla do tego szpitala kocięcego, więc zostawiliśmy go na całą dobę. Przyjechaliśmy następnego dnia wieczorem po niego. No i kotek wyglądał teoretycznie lepiej, ale lekarka, która nam go wydawała, powiedziała, że no trzeba zastosować leki, a jak on po tych lekach zareaguje, no to też powiedziała, żeby przygotować się na najgorsze, bo ona po tym kocie nie widzi szans. Aczkolwiek no, nawet nie robili mu wszystkich badań, ponieważ na przykład nie mogli zrobić tomografu z tego powodu, że był po prostu taki słaby stan kota i nie byli go w stanie po prostu uśpić do, do badania. Wstępnie nam pani powiedziała, że być może jest to wywołane robakami, mianowicie robaczki coś tam zjadł, robaczki te larwy przeniosły się w krwi do płuc i to one taki zamęt zrobiły. No kotek był oczywiście odrobaczany regularnie co trzy miesiące, ale pani nam, ta weterynarz powiedziała, że takiego kotka, który po prostu wychodzi na zewnątrz, to nawet co miesiąc specjalnym takim środkiem na odrobaczanie trzeba odrobaczać. No my tego nie robiliśmy, my robiliśmy zwykłe odrobaczanie, tyle ile nam tutaj powiedzieli w lokalnym weterynarzu, czyli co trzy miesiące. No i temat był taki, no kotek był zdecydowanie w lepszym stanie niż go oddawaliśmy. Tam miał podawany tlen, miał jakieś badania kardiologiczne i tak dalej. No i przyjechaliśmy z nim wieczorem do domu, podaliśmy mu antybiotyk, jakieś chyba jeszcze jedno lekarstwo, a pozostałą część lekarstwa mieliśmy mu dać następnego dnia rano. No i następnego dnia rano kotek wszystko fajnie, w miarę żywy, podaliśmy mu antybiotyk, dostał też inhalację. No i niestety za jakąś niespełną godzinę kotek leży pod schodami, no już niestety, ale domyślacie się jak. No i powiem szczerze, no dla mnie to był ogromny szok. Kotek był na cztery lata i powiem szczerze, że no się załamałem strasznie, no bo to jest tak naprawdę, no, no jest to członek rodziny i powiem szczerze, że no ciężko, ciężko, ciężko było na początku, teraz już po upływie tych kilku dni jest troszeczkę lepiej, ale no na następnego kota nie wiem, kiedy się zdecydujemy, ponieważ no ten miał cztery lata, słuchajcie, no cztery lata, przez rok był niewychodzący. Nie chcieliśmy w ogóle tego kotka wypuszczać z domu, ponieważ no mieszkamy przy ruchliwej drodze, zresztą słyszycie, co chwilę tu coś jeździ. Ale udało nam się tego Dizla naszego pięknego utrzymać tylko rok, ponieważ no później jak chcieliśmy gdzieś wyjść, czy przychodziło się do domu, on po prostu, on już czekał, aż drzwi się, czy drzwi balkonowe się otworzą, żeby po prostu wyjść na to pole. Więc rok nam się utrzymało, udało utrzymać go w domu. Po roku wyszedł na pole, no po prostu się już nie dało, nie? Uciekał przez każde okno, przez każde drzwi się tylko uchyliło. No i powiedzieliśmy, no dobra, no co będzie, to będzie, no nie jesteśmy w stanie upilnować go za każdym razem, żeby po prostu nie uciekał z tego domu. No ale słuchajcie, on za bramę nie wychodził tutaj. On nie wychodził na chodnik, na drogę, no kompletnie. Chodził tu po ogrodzie, za domem. No i kurczę, no kot był w stu procentach trafny. No po prostu jego charakter, to wszystko, co go cechowało, no rzadko się, przynajmniej mi się wydaje, że rzadko się takie zwierzęta trafiają o takim charakterze. No nam się udało i niestety po czterech latach musieliśmy się pożegnać. No i jest to trudne, więc do następnego królika, następnego kotka nie wiem, kiedy się zdecydujemy, ponieważ no mieszkamy przy takiej ruchliwej drodze, że myślę, że no nie wiem, który by się taki utrafił, żeby po prostu był w stanie tu przetrwać.
A też nie będziemy brali, wiecie, kotów jednego za drugiego i będzie nam tu, będziemy co chwilę placki z drogi zbierać i a może któremuś się uda. No, no ten, ten był przedswaniak, prze, przefajny kot, no i niestety, ale no do końca też nie, nie wiemy, czy to na pewno to, to były te robaki. No skąd takie silne zapalenie płuc się wzięło, nie mamy pojęcia. No kot był w nocy na te mrozy oczywiście w domu, bo on i tak spał w domu. Rzadko kiedy w lecie, jak było naprawdę ciepło, to zostawał na polu, czy tam miauczał pod drzwiami w nocy, żeby go wypuścić. Ale przed, tak to spał w domu, no i był spokój, nie? No i zostały tylko wspomnienia, zdjęcia, filmiki też na YouTube, które właśnie nagrywałem, bo gdzieś się tam zawsze ta postać tego Dizla pokazywała. No i co mogę powiedzieć, no jest ciężko. Na pewno tutaj, znaczy no nie chcę nic mówić, że na pewno, ale na dziewięćdziesiąt procent się tutaj na następnego kota nie zdecydujemy, no chyba że będą nam krety dawać, no ale tak jak mówię, no tutaj ciężko, żeby się jakikolwiek kot uchował przy tej drodze, no. No i dobra, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Bardzo wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. No a tak jak wspomniałem, oczywiście pan tutaj niebieski. Co tam? Co tam, Ryszard? Wylegujesz się zamiast se pogonić? A już to widziałem, jak próbował podskoczyć i uciekać. Gdzie ty byś pogonił, co? Z pieskiem?